Premiera O P zero dziewięć zbliża się wielkimi krokami. Dzisiejszy odcinek będzie głównie nastawiony na graczy. Cześć, z tej strony Petit, witajcie na kanale Uminoboken. Przed wami lista zakupów gracza przed O P zero dziewięć.
Uh. Yeah. Uh.
Mimo że sezon preorderów już dawno za nami, niektóre sklepy opublikują produkty dopiero przed samą premierą, gdy będą mieli dostawę praktycznie za drzwiami. Jeśli jeszcze nie posiadasz swojego boksa w pre, nie martw się, nic straconego, obserwuj sklepy, na pewno boksy jeszcze wpadną. Jeśli o mnie chodzi, w karty zaopatruje mnie sklep tubacards kropka p l. Jeśli nie masz jeszcze swojego ulubionego sklepu, a chciałbyś kupić produkty One Piece i nie tylko, to idealne miejsce dla Ciebie. Ceny przystępne są dla każdego, produkty dostępne są bez konieczności rzucania się na nie. Oprócz tego Mateusz prowadzi live break boxy ze wszystkich karcianek. Jeśli chciałbyś dołączyć do wspólnej zabawy i otworzyć boksa rękami tuby, wbijaj na sklep, zabawa gwarantowana. A na ten moment zaczynamy. Pierwszą kartą, na którą należałoby spojrzeć, jest Jinbe z O P zero siedem. Jinbe, o którym będziemy rozmawiać w poradniku dotyczącym grania Don Quixote Doflamingo i Jinbe, który jest kluczową kartą właśnie we wspomnianym deku. Jeśli jeszcze nie masz playsetu, czym prędzej skompletuj go, bo jego cena idzie ciągle w górę. Meta O P zero dziewięć udowodniła, że jest skrojona pod Dofiego. Podobnie sytuacja ma się z Edwardem Weevilem z E B zero jeden. Powinno się posiadać playset takiego wariata i pełny skompletowany pakiet Seven Warlords of the Sea. Kolejnym liderem, który warunkuje to, co powinniśmy zebrać w swoich binderach gracza, jest Shanks z O P zero dziewięć. Talia, która na początku formatu O P dziewięć pokazała, że jest talią mocną i może konkurować z najlepszymi dekami w formacie. Karta, od której zaczniemy, jest Silvers Rayleigh. Karta, która nie jest jakoś super tania, ale nie jest też jakoś przesadnie droga. Została niedawno wydana przy okazji premiery O P osiem. Obecnie ma lekką fazę hibernacji, ponieważ pełną moc pokazuje dopiero w kolejnym dodatku The Four Emperors. Jest to jeden z big body, którego grasz w Shanksie. Jeśli jeszcze nie masz swojego playsetu, jest to prawdopodobnie ostatnia chwila, by kupić go w tej cenie. Na pewno przez jakiś czas. Kolejnym big body, którym warto się zainteresować, jest Shanks z O P zero sześć. Karta, która obecnie kosztuje cztery eurocenty. Generalnie jeśli nie mamy jeszcze playsetu, nie ma możliwości, że stracimy na tej karcie, a będziemy mieli zapewnione dodatkowe opcje do deku Shanksa. Monkey D. Dragon, trzecie Big Body, które zyska na popularności. Jeśli nie mamy playsetu, śmiało dokończmy kompletowanie go. Oprócz Shanksa jest też dobrą kartą w Zoro czy Belo Betty, także dostajemy w miarę uniwersalną kartę atakującą za grosze. Kolejną ciekawą kartą jest Gordon. Gordon, czyli sławna promka, która w swoim prime, gdy królował Red Purple Law, kosztowała blisko trzydzieści euro za sztukę. Teraz możemy go kupić za dwa euro, a to dlatego, że oprócz Rice Maxa, który został wydrukowany w O P zero sześć, w O P zero dziewięć dostajemy nowego Gordona i Bandai w ten sposób chce obniżyć chorą wartość tej promki. Niemniej jednak jest to nadal dobra pora na kupienie tej karty, bo jeśli kiedykolwiek wyjdzie mocny silnik z kartami typu film, to nadal Gordon będzie pierwszym czy też drugim wyborem. No może drugim wyborem, bo Rice Max jest tańszy i ma również ten trade film, Ale warto dodać, że R P Law grał nawet cztery sztuki tej karty, co nadal może być poniekąd jakimś tam wyznacznikiem i wzorem do przewidywania. Kolejną kartą, która zaliczyła delikatny pik, głównie w Stanach, to czarny Monkey D. Luffy z O P zero cztery. Wiąże się to z leakami dotyczącymi O P dziesięć i tego, że wracamy z motywem Dressrosy, a taki typ właśnie Luffy ma. Nie jest to jeszcze top pick i gwarant grania, ale jeśli nie masz playsetu, warto za grosze go teraz skompletować, by później nie żałować. Kaku nie jest to główny wybór graczy, jednak jest to jakiś tam element silni-, silnika C P dziewięć. Mimo że na zachodzie Kaku wyleciał z większości list i obecnie nie jest grany, co pokazały regionalsy, to wschodnia meta O P zero dziewięć pokazuje, że nadal może być wykorzystywany w czarnych dekach. Koszt zakupu tej karty jest niewielki, a playset zawsze warto mieć nawet na wszelki wypadek. Płynnie przechodzimy do fioletowego koloru, pora uzupełniać Sanjiego, jedna z kart wykorzystywanych w Purple Luffym w nadchodzących tygodniach. Jeśli jeszcze nie grałeś tym deckiem, czy nie grałeś R P Lowem, który wykorzystywał tego blokera, to zdecydowanie pora na zakup czterech sztuk. Świetny bloker ze świetnymi statystykami, a także możliwością grania go we fioletowych dekach za pół darmo. Do tego ma dwa K kontrę, bardzo uniwersalna karta. Drugim blokerem do uzupełnienia jest tani Eustass Captain Kid z O P zero pięć. Podobnie do Luffy'ego jest bardzo tani, ale jest jedną z korowych kart we fioletowych dekach. Dlatego jeśli chcesz od O P osiem i pół grać na przykład Purple Luffym, zdecydowanie jest to czas na uzupełnienie playsetów tej karty. Jedną z kart, która może zyskać na popularności, a nie jest oczywistym wyborem, to Laboon. W O P zero dziewięć mamy Blackbearda, który wyłącza nasze umiejętności on play, a to oznacza, że będziemy potrzebować czarnego, nazwijmy to reduktora kosztu, bez efektu on play. Czy Laboon nim jest? Jest. Czy ma fajne staty do grania? Ma. Nadal można go kupić za trzy euro, mniej więcej, a jest szansa, że pójdzie do góry ze względu na to, że jest to karta z E B zero jeden, a wiemy, jaką opinię ten set na początku miał i jak ludzie chcieli go otwierać. Pokazały to przykłady karty takie jak na przykład Brook. Kaido, kolejna czarna karta, która zaczyna być dołączana do S T czternaście Luffy, Lucci jest bardzo tania. Na wschodzie Blackbeard również wykorzystuje tego Kaido i podobnie jeśli gramy Blackbeardem, nie mamy on-play abilities, umiejętność Kaido jest świetna. Dlatego w dobie premiery O P zero osiem i tego, że single z tego dodatku pojawiają się w hurtowych ilościach, warto nie przespać momentu i kupić sobie playset na zapas. To by było na tyle, jeśli chodzi o karty, którymi warto się zainteresować w nadchodzącym czasie. Pamiętajcie, że już niedługo premiera starter decków i tam też kryją się karty, które grają, zwłaszcza Doffy i Purple Luffy. Także jeśli potrzebujecie więcej info o starter deckach i o tym, co będzie potrzebne, zachęcam do oglądnięcia mojego filmu sprzed kilku dni. Dzięki za dzisiaj, słyszymy się już w kolejnym odcinku. Do usłyszenia, cześć!